Nawigacyjna. To tutaj, na rosyjskim statku pirackim Sztandarcie, spędziłam noc.
No dobra, ale jak to się stało, że wylądowaliśmy na rosyjskim
Nie teraz, bo bandera. Najpierw samolotem z Warszawy do Paryża, z paryskiego lotniska pociągiem do metra i z metra do T G V. T G V dojechaliśmy do Oyon i stamtąd autokarem do Quiberon. Czyli tu, właśnie tutaj miał na nas czekać czeski statek piracki La Grace. Ale nie czekał. Cześć, wylądowaliśmy w Paryżu, a teraz idziemy na T G V, żeby pojechać do Quiberon. Będziemy w Quiberon dzisiaj około szesnastej trzydzieści. My nie. Okej, jedźcie do Quiberon. Na kotwicy stoi tam piracki statek rosyjski Sztandart. Kapitan Władimir jest moim przyjacielem i zapytam go, czy znajdzie się miejsce dla dwóch osób na jedną noc. No, ale z następnym problemem nie było tak łatwo. Sztandart miał stać po zachodniej stronie półwyspu, więc tam go szukaliśmy. Po kilku godzinach chodzenia zaczepiła nas przemiła pani i zapytała, czy nas gdzieś nie podwieźć. Uratowała nam życie i zawiozła nas do drugiego portu, który był po zupełnie innej stronie półwyspu. I właśnie tam stał Sztandart. Rano pomogłam umyć pokład. Później przypłynął po nas pirat z La Grace, która od czwartej rano stała już na kotwicy w Quiberon.
Żaglowiec La Grace jest autentyczną repliką brygu z drugiej połowy osiemnastego wieku. La Grace była najsłynniejszym żaglowcem korsarskim we wczesnym okresie kolonizacji Ameryki. Co roku wypływała na wody Morza Karaibskiego, gdzie z aprobatą gubernatora napadała na wrogie żaglowce. Statek był budowany w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziesiątego w Egipcie. Już na samym początku zmierzyłam się z pierwszym wyzwaniem, czyli z pokonaniem bariery językowej.
Otočí, přidá se k nim jižní flotila, což jsme my, a společně s velkejma loděma a malejma loděma se budeme vracet do Van, ale do toho Van nedoplujeme, protože, eh, protože máme ponor velký, takže skončíme v tom Moins, nebo jak se to jmenuje. Zítra bude potom příprava na večer a večer snad nějaká party, ale to se dozvím, až seženu nějakýho organizátora.
Už, už prostě to máme seřazený, kdo co dělá, ví, kde, kde má stát. Jo. A ono, když jste tady, jste tady poprvé. Jo, tak to už jsme, my už jsme zaběhaný, máme, už to, už, už máme prostě, no ale tak víš, kde co je, kde se co
Ale to je pěkný, jak se převrací.
Tak.
ovládá. Jo, no, tak, no, no, takže, jo.
No tak, tak. Jeszcze raz. Tam, tam. A teraz zabierzemy Was na krótki spacer po marinie, bo zaraz będziemy wypływać.
Hej, vy paní tam, vás od někud znám. I když jste dnes v černém, tak vám srdce dám. Neříkejte, že to nejde, vyslyšte mě, paní. Prý jste krásnej květ, prý jste chladnej led. Tvář vám halí závoj, černej jako svět, a z očí jak chladnej nápoj kanou vaše slzy. Slzy nejsou dobrý nápoj, Ten černý závoj. Nechoďte už plakat k hrobům, pojďte raději se mnou domů a zkuste žít pro mou lásku. Mám vás strašně rád, tak už pojďte spát. Má se vaše tělo černý bude zdát, jako by se nic nedělo. Milujte mě, paní. Oh, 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 oh. Slzy nejsou dobrý nápoj, sundejte ten černý závoj. Nechoďte už plakat k hrobům, pojďte raději se mnou domů a zkuste žít pro mou lásku.
To pierwsze. Na tym statku istnieją pirackie zasady. Jak widzicie, siedzę na burcie. A po drugie, <laughs> jest dwudziestego pierwszego maja i po raz pierwszy w życiu e, jem potrawę, która się składa z makaronu, maku, cukru i roztopionego ciepłego masła. A teraz będziemy strzelać, uwaga, armatą. W jeden z jachtów.
Załoga trafionego przez nas jachtu odmówiła zatopienia swojej jednostki. Po krótkiej żegludze uroczyście wpłynęliśmy do Port Blanc, gdzie przycumowaliśmy do boi. Festiwal Semaine du Golfe co roku przyciąga masy statków, łodzi, jachtów i innych jednostek. Przez następny tydzień będziemy załogą pirackiego statku przewożącego turystów.